W Sobowie w gminie Ożarów rozpoczęła się budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Obiekt zostanie wybudowany do końca listopada, a na przełomie roku rozpocznie funkcjonowanie. Poseł Agata Wojtyszek zadbała, aby projekt budowy centrum w Sobowie nie ugrzązł w ministerialnych szufladach. Posłanka poinformowała, że projekt był dobrze napisany i samorząd otrzymał dofinansowanie.
Miałam wątpliwości, że to, co chcą tutaj zrobić, jest bardzo potrzebne dla społeczności lokalnej. Trochę to trwało, ale cieszę się, że dziś w tym pięknym miejscu już rozpoczęte są prace budowlane. Dziękuję panu ministrowi Wdówikowi, z którym osobiście rozmawiałam, który jest ministrem zajmującym się osobami niepełnosprawnymi i bardzo wysoko ocenił wniosek tutaj państwa. Dzięki temu te środki finansowe z Ministerstwa Rodziny w kwocie ponad trzy miliony dwieście tysięcy złotych mogły popłynąć. Dwa i pół miliona złotych to Fundusz Inwestycji Strategicznych, to też rządowy program.
Centrum powstaje głównie z myślą o osobach starszych, chorych, wymagających wsparcia w codziennej egzystencji.
Szczególnie dla osób, które są po ciężkich operacjach, po schorzeniach wymagających opieki medycznej, profesjonalnej opieki medycznej. Zdajemy sobie sprawę, że w środowisku wiejskim nie ma dziś tak wiele osób, które mogą zaopiekować się nawet swoimi najbliższymi. Stąd też staramy się, aby stworzyć taką szansę, że dla osób, które nie mają wsparcia rodzinnego, nie mają wsparcia opiekuńczego w swoim środowisku, będą korzystały tutaj z tego punktu, który będzie niejako punktem rehabilitacyjnym dla osób po ciężkich schorzeniach, po operacjach, po skomplikowanych procesach chorobowych.
Budowa centrum ma kosztować sześć milionów siedemset tysięcy złotych. Gmina na ten cel wyasygnowała jeden milion, a drugi wyda na wyposażenie obiektu. Będzie to bardzo nowoczesny, parterowy budynek ogrzewany pompami ciepła i fotowoltaiką.
Budynek będzie składał się z, jak gdyby z trzech segmentów. Pierwszy segment to jest część na pobyt dzienny, czyli sale do rehabilitacji, sale do zajęć grupowych. Drugi fragment to jest część mieszkalna. Przewidujemy budowę czternastu pokoi jednoosobowych zgodnie z wymogami programu Centra Opiekuńczo-Mieszkalne. One muszą mieć co najmniej piętnaście metrów, muszą mieć kwadratowych, muszą mieć łazienkę i na, na tym całym ciągu wśród tych czternastu budynków jest kuchnia do wspólnego użytkowania. Kolejny element to jest, proszę Państwa, zaplecze kuchenne, ponieważ osoby, które, którym zostanie przyznana usługa opiekuńcza i pobyt w tym, w tym, w tym naszym ośrodku, mają zapewnione wyżywienie.
Budowa powinna zakończyć się do końca listopada. Z centrum będzie mogło korzystać kilkadziesiąt osób.
czternaście osób w pokojach jednoosobowych plus sześć osiem osób na pobyt dzienny.
W imieniu społeczności gminy pomysłodawcom i pani poseł podziękowała Halina Dragan, przewodnicząca Rady Miejskiej w Ożarowie.
Na pewno jest to inwestycja potrzebna ze wszech miar. Ja bardzo chciałabym podziękować panom burmistrzom za podejmowanie tak słusznych inicjatyw i dziękuję bardzo za wsparcie, za pomoc w pozyskiwaniu środków pani poseł.
Obecnie samorząd Ożarowa pracuje nad strukturą i źródłami finansowania placówki, która da pracę około jedenastu osobom. Tego typu obiektów jak w Sobowie jest w województwie świętokrzyskim pięć. Z Sobowa Jerzy Strzyż, S T V Info.